Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Mam dzisiaj dla Was pomysł na ciekawy manicure. To jest manicure na imprezę halloweenową. Dosyć upiorny. Widzicie takie oczka ponaklejone na paznokcie. Te oczka są samoprzylepne, ale jeżeli nie znajdziecie samoprzylepnych, to możecie przyczepić je za pomocą lakieru do paznokci. I właśnie tak wyglądają. Na każdym paznokciu jest po jednym albo po dwa oczka, w zależności od tego, ile się zmieściło. I lewą rękę mam wolną, tylko prawą zrobioną. Już Wam pokazuję na przykładzie lewej ręki, jak możemy wykonać taki manicure. To jest bardzo proste. Wystarczy odlepić folię z oczka i przykleić. To oczko jest dosyć spore, więc więcej na palec wskazujący nie wejdzie. Może uda mi się znaleźć mniejsze oczko na kolejny paznokieć. Na przykład takie jest dosyć małe. I już mam dwa paznokcie oklejone w ten sposób u lewej ręki. A tak wygląda efekt końcowy, kiedy na obydwu rękach mam wszystkie paznokcie pozaklejane oczkami. Wydaje mi się, że to jest dosyć upiorny manicure, ale taki raczej jednorazowy. Te oczka nie będą się dobrze trzymać, więc wystarczy na imprezę halloweenową, niekoniecznie do noszenia na co dzień. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału i do oglądania innych filmików na naszym kanale. Cześć!